Ale widzę w kolejnym odcinku. Tak jak chcieliście, jestem w Robloxie, wchodzę do gry. I chcieliście, to macie. Teraz wpisuję wszystkie kody do gry. Wszystkie, wszystkie kody. Wszystkie, wszystkie kody. Pierwszy to Relays. Nie, jak to było? Pierwszy to Relays. Relays? Jak to nie Relays? O co chodzi? Nieważne. Drugi Super 25K? Nie? Jak to? A, widzowie. Do tej gry jednak nie ma kodów. To był tak naprawdę żart, bo do tej gry to nie był żart, że piszę kody, ale to był żart na początku, że wpisuję te kody. Bo do tej gry nie ma kodów. Żadnych. Żadnych do tego nie ma kodów. Nie ma do tej gry żadnych kodów. To był żart. Z tym, że ja na początku wpisuję, bo do tej gry nie ma kodów. Do tej gry w ogóle kodów nie ma. Widzowie. No ale jak chcecie kolejny odcinek, proszę dwie łapki w górę. Dwie łapki w górę to kolejny odcinek. Hop, hop. Chcecie widzieć kolejny odcinek? Dwie łapki w górę. To jest za typ. 4311 gemów. Mu za to dam. Nie toperka. Ale to jest takie opłacalne. I zgodził się! Zgodził się!
Zgodził się. Nie. Jestem miły. Zgodził się. Zgodził się. Mam to. Zgodził się. Zgodził się. Zgodził się. On jest epicki, widzowie. Zgodził się. Zgodził się. Musimy to przetestować, jak to niszczy. Jest szybkie. Jak to niszczy? Jak to niszczy? Co? Jak to niszczy? Ja chcę, żeby safe teraz niszczył, jak szybko go zniszczy. Samo jak to szybko niszczy. To nic dookoła nie potrzebuje. To samo jak szybko niszczy. Wow. Powiem tyle, wow. I że on mi to dał, to jest takie opłacalne. I widzowie, może bym nagrał jeszcze ze Summoner Tycoon coś. Bo jest taka jedna gierka jak Summoner Tycoon. Ale nie wiem. Tam już mam też dużo zrobione. Jakby się udało, to bym go może jeszcze Rainbow zrobił, ale nie ryzykuję. Bym go chciał sobie Rainbow zrobić, ale nie ryzykuję. On by miał wtedy 1000 albo i 2000, ja. Boom. Czemu? Czy mam przycisk? O, dobra, teraz wszystkie poszły. Ej, ale jaki fart z tym petem. Ile kasy tu się zdobywa. W ogóle. Jak to szybko niszczy. Szybciej niż mój kursor jedzie, to niszczy. Szybciej niż mój kursor jedzie. Powiedzmy tak, medium speed. I to szybciej. O! I teraz na safe zobaczymy. 300 tysięcy! Jak to niszczy! Jak to niszczy! To jest niemożliwe po prostu. Jak to niszczy. Tu gdzieś ma smoki jakieś w ogóle. Ale to jest niemożliwe. Jak to niszczy. Co to jest? To jest niemożliwe. Że to aż tak niszczy. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe.
To jest po prostu niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe. Jak to niszczy. To jest po prostu niemożliwe, jak to niszczy. To jest po prostu niemożliwe, jak to niszczy. To jest niemożliwe, jak to niszczy. Zobaczcie. Ile to ma? 115 tysięcy mniej niż minutę. I 116 tysięcy to minęło. 138 tysięcy. Ile? To zbieram na tą arenę. Zbieram na tą arenę. Zbieram na tą arenę. Bo ja mam tyle, to tyle kasy. Chyba że jeszcze by pety zrobić, ale ja mam tyle kasy. Nie wiem, co z nim zrobić. Dobra, zbieram na arenkę z tym petem. I 100 jeszcze ileś tam. Mam milion. Mam milion kasy. Tylko 250 tysięcy jeszcze. To tak szybko niszczy. Ile? Jeszcze to do mnie poleciało, chcę całą naraz zabrać. Ile kasy? 58 tysięcy z jednego. O, sejf mi zauważyło. Zaraz prezencik niszczymy. Ale ja chcę, żeby całość się sejf niszczył. Jak to szybko leci. I ja po prostu stąd zebrę całą kasę zaraz. Ja obstawiam, że będzie 100 tysięcy takiego jednego sejfu. 100 tysięcy obstawiam. Dobra. 100 tysięcy i... Tak, było razem 100 tysięcy, bo się niszczy... A nie, nie było, bo było jeszcze 15 tysięcy. 68. Dobra, i teraz prezencik są. A z prezentem to bardzo szybko pójdzie. <laughs> Z prezentem to bardzo szybko pójdzie. Dobra. Niech one idą do sejfu. Ja tu zbieram. I 50 tysięcy. Co? Już? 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 Już. Czekajcie, czy ja mogę już kupić następną arenę? Ten pet mi tyle daje. Tyle on mi daje. I to tyle. Żeby Winter Egg kupić. Ja chcę arenę kupić. Ale jak się kupi arenę, dobra. Ale nie, no to jest rekord, co my zrobiliśmy. To jest rekord. Ja nikomu nie dam tej hydry, komu mogę pokazać.
250. Walrus 250. Akcept, okej, nic mu nie daje. Ja to zaakceptuję. Dam mu coś. A, dobra. No dawaj. W sumie nie chcę. Więcej. O, zniszczyło mi ile kasy? Ja obstawiam 100 tysięcy takiego. Co? 19 tysięcy! Nie opłacało się tej mapy kupować. Nie, nie chcę nim się tradować. <clears throat> Rozumiem, kartę. Więc są też mogą tradować. Każdy traduje. Dużo, 68, 58 tysięcy. Szybko to widzowie idzie, szybko odcinek zleciał, mało.